Witam w kolejnym odcinku. Dziś do pokazania mam zamontowaną przez nas pompę ciepła splitową. Jest to jednostka marki Junkers. Jest to pompa o mocy jedenastu kilowatów. Pompa jest tutaj, jest to jednostka. Jest to jednostka do współpracy z kotłem. Tylko oczywiście tutaj współpracować z kotłem nie będzie. Jednostka jest przewymiarowana, ale tylko dlatego, że był to zakup okazyjny. Nie, nie polecam takiego zakupu, e, przy normalnych cenach. Natomiast przy tej okazji można było sobie na to pozwolić. I tutaj na razie nie będzie szczytowego źródła ciepła, ponieważ jej moc na tyle jest duża, że nam to wystarczy. I żeby nie było, e, zbyt dużego taktowania, mamy tutaj większy bufor. Bufor jest o pojemności stu pięćdziesięciu litrów. Jest to zbiornik kombinowany Galmetu, czyli mamy w jednej obudowie dwie rzeczy. Na dole bufor, u góry zbiornik dwustupięćdziesięciolitrowy. Oczywiście one nie są ze sobą połączone w żaden sposób. Tylko tyle, że jest to jedna zwarta obudowa. Także osobno mamy bufor, osobno mamy, e, osobno mamy zbiornik ciepłej wody użytkowej. Oczywiście tutaj w tym miejscu były zestawy mieszające, które musieliśmy stąd wywalić. Wiecie dlaczego? Jeśli nie, to skieruję Was do odcinka, e, w którym to wyjaśniałem. Dlaczego takie rzeczy nie może być. Naturalnie separator powietrza i separator cząstek stałych. I oczywiście jednostka wisząca. Naczynia przeponowe do wody użytkowej, do centralnego ogrzewania. Z tyłu mamy pompę cyrkulacyjną. No szkoda, że kiepskie światło, ale nic już na to nie poradzimy. I także zobaczcie, że nam się wszystko zmieściło w tak małym kącie. Tutaj właśnie z tego względu kupiliśmy kombinowany zbiornik, żeby nie mieć bufora i zbiornika, ponieważ nie mieliśmy na to miejsca. Tu jest za wąsko i za mało miejsca, ale dzięki temu całkiem schludnie wyszła nam maszynownia. Jednostka ta jest wyposażona w grzanie, jak i chłodzenie. I do dyspozycji ma tutaj regulator pokojowy C R dziesięć H, który jednocześnie kontroluje nam temperaturę mieszkania i wilgotność względną powietrza, na podstawie której będzie sterował również chłodzeniem aktywnym, ogrzewaniem podłogowym. Także bardzo fajna opcja, że możemy wykorzystać jednocześnie system grzewczy do grzania, jak i do chłodzenia. Także bardzo dobra sprawa. I w to wyposażone są wszystkie jednostki marki Junkers Bosch. Także nie trzeba tutaj <laughs> wybierać, czy ma to grzać, czy chłodzić i tak dalej, jak to jest w niektórych firmach. Wszystkie jednostki Junkers Bosch mają w standardzie grzanie i chłodzenie. Jak widzicie, można w tak małej przestrzeni zmieścić pompę ciepła z dużym, z dużym zasobnikiem i buforem. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć.